Jeżeli zależy Ci, aby zrzucić szybko kilka kilogramów, to dzisiejszy artykuł jest właśnie dla Ciebie. Musisz tylko pamiętać, aby w czasie tej krótkiej 4-dniowej kuracji połączyć wszystko z jakąś aktywnością fizyczną i z odpowiednią dietą. Jeżeli chcesz powtórzyć kurację, to musisz zrobić sobie 7-dniową przerwę. Pamiętaj także o tym, aby podczas kuracji spożywać produkty bogate w minerały i witaminy. Wszystko, czego potrzebujesz, to: ogórek, 1 sztuka, cytryna, 1 sztuka, świeża mięta, 12 liści, suszona mięta, 1 łyżeczka, starty imbir, 1 łyżeczka, woda, 8 szklanek. Obieramy i kroimy ogórek na plasterki. Cytrynę kroimy w plasterki wraz ze skórką. Wrzuć wszystkie składniki do dzbanka i zalej wodą. Przykryj czymś i włóż do lodówki na 12 godzin. Pij przez 4 kolejne dni po 4 szklanki dziennie. Pierwszą szklankę należy wypić przed śniadaniem, a każdą kolejną przed każdym głównym posiłkiem. Dzięki tej mieszance szybko zrzucisz kilka kilogramów. Doskonale przyspiesza metabolizm i wspomaga spalanie tkanki tłuszczowej. Już po 48 godzinach zauważysz, że twoja waga zaczyna spadać. Zobacz także. Jeżeli często po posiłku twój brzuch robi się wzdęty i jest coraz większy, to wpływ na ten stan może mieć wiele rzeczy. Zbyt mała ilość przyjmowanej wody, zbyt dużo soli dodawanej do posiłków, zbyt częste spożywanie alkoholu. Postaraj się zdiagnozować, czy przypadkiem po jakimś konkretnym daniu twój organizm nie reaguje właśnie w ten sposób. Może po prostu twój organizm nie potrafi prawidłowo strawić jakiegoś produktu.
Dodatkowo jeżeli dokuczają Ci zaparcia i masz wolną przemianę materii, to w Twoim organizmie znajduje się o wiele więcej toksyn. Poniżej prezentujemy przepis na zielony koktajl, który zawiera w sobie prawdziwą bombę witaminową. Wszystko, czego potrzebujesz, to: ogórek, 1 sztuka, szpinak, 1 szklanka, seler naciowy, 2 łodygi. Pokrojony ananas, 1 szklanka, limonka, 1 sztuka, kurkuma, 1 łyżeczka, mały kawałek imbiru. Wymieszaj wszystkie składniki w blenderze i wypij do dna. Pij każdego dnia, a zapomnisz o wzdętym brzuchu.